Dajcie z tej strony Laska Gaming. A oto wasz ulubiony show w internetach, czyli Zagubiony w internetach. Tak. Oczywiście obrałem odświętny podkoszulek na tą okazję, ponieważ wracamy z waszym ulubionym, jak już powiedziałem, show na YouTubie, czyli Zagubiony w internetach. A co dzisiaj? Dzisiaj Zagubiony w koszmarach, czyli krótka, krótki, powiedzmy, horror, thriller, Pizza Delivery, więc zobaczmy, co jest strasznego w dowożeniu pizzy. Jest późno. Dotarłeś do ostatniego domu na twojej liście. Dostarcz pizzę szybko i wróć. Uff, widać jakiś sexy. Widać Unity pełną parą. Ale dobra, dobra. Czy ja coś mówię? Pff. No, jest tylko grafika, jak już powiedziałem, jak już widać na moich filmach, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest klimacik. Dobra. Enkachuoki, Anuoki, Eni. <laughs> Kto to? Dostawca pizzy. Możesz poczekać w środku? Pójdę po moje pieniądze na górę. Wejdź. Enkachuoki, Anuoki. Aha, oddałem już pizzę na stoliku. Przy moich dzikich harcach, ale jeszcze... Ale nie! <laughs> Nie mogę skakać jak debil, bo zwalniamy F P S-y, ale... Enkachuoki. Co się stało? Dobra. Pizza dostarczona. Boję się. Boję się. I czy wszystko w porządku na górze? Enkachuoki? Enkachuoki? Anuoki? Jest bardzo ciemno. No, chuja widzę. Czyżbym chodził w miejscu? Tak! Jest za ciemno. Toż to krew. O, fuck yeah, mam świeczułkę. Halo? Halo? To telefon. Halo? Halo? Czy wszystko w porządku? Cóż za... Ta ściana paruje. Pewnie jest świeżo pomalowana i schnie.
Ona lewituje i krwawi z głowy. Muszę się stąd wydostać. Nie, to krew. Nie. Dobra. Muszę uciekać. Nie. To nie ja. To nie ja. To nie ja. O nie, o nie, o nie. Hmm. E. Chcę się wydostać, ale wtapiam się w drzwi. Spoko. Hmm. Pizza! Ktoś odpakował pizzę. Co to? Wibrator? Nie, one nie mają funkcji z muzyczką. Przynajmniej mój nie ma. Pc. Nie no. Mm. Eee, chyba telefon. Ktoś odpakował pizzę. Proszę sobie nie przeszkadzać, dalej ruchać ściany. Dobra. <laughs> Halo, Ani? Pomóż mi. Halo, kto to jest? Pomóż mi, ja jestem uwięziony w domu. W domu? Kim jesteś? Gdzie jest Ani? Wydostań mnie, kurwa, stąd. Co do... Uspokój się, jesteś w domu? I tak, nie mogę teraz rozmawiać. Będę za kilka sekund. Masz, masz dużo wyjaśnień. Musisz mi wszystko wyjaśnić. Dobra. Tylko wydostań mnie. Kto to? Jestem dostawcą pizzy. Wypuść mnie. Gdzie jest Ani? Ona... Ona nie żyje. Co? Jej ciało unosi się. Co? Jesteś szalony? Dzwonię po glinię. Proszę pana, proszę posłuchać. Otwórz drzwi. Nie mogę. Są zamknięte. Masz to... Jesteś w wielkich kłopotach. Posłuchaj mnie, dupku. Muszę stąd... Ach, ach, muszę stąd wyjść i bla, bla, bla. Te dialogi. Okej, klucz jest na górze, w, na szafce. Idź po niego. Zdobądź go. Te dialogi. Bardzo piękny dubbing robię, ale za szybko trochę, więc nie mogę się wczuć. Tak, tak, wiesz, taki feeling. Dobra. Gdzie są klucze? Gdzie jest Ani? Nie ma Ani. Nie ma tu kluczy. No, nie ma tu kluczy.
Dobra, musimy się bać. <gasps> Nie ma kluczy, nic nie zrobię. Tam nie ma kluczy. Hej, jesteś tam jeszcze? Pizza! Ktoś rozwalił pizzę. Wszyscy zginiemy, wszyscy zginiemy, wszyscy zginiemy, wszyscy zginiemy, wszyscy zginiemy. Aha, ten strzał był. Czyli pewnie muszę iść na górę. Ale to pizza! To wszystko pizza. Halo? Nic panu nie jest? <laughs> Halo? Też chcę latać. Halo, proszę pana. Proszę pana, czemu pan się unosisz na górze? Też chcę latać. Smutno mi, bo nie mogę latać. No, musimy stąd wyjść, inaczej pizza nas zabije. To wszystko ta pizza. Można wyjść? Nope. O nie! Toż to pizza. Wypuśćcie mnie. To spowolniony Michael Jackson. Nie! Lol? Nie! Nie! To pizza! Podążaj za kawałkami pizzy. Co się dzieje? Gdzie są kawałki pizzy? Ta pizza mnie prowadzi przez życie. Czego, czemu mam jakiś wzrok, jakbym był naćpany? Pizza. Pizza. To jest horror z pizzą. Dobra, idziemy. Ciekawe, co znajdziemy na końcu pizzowego szlaku. Kurwa. Może się nie dało. To po Hasan. Hasu, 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 hasu. Hasu, hasu. Aha, zalupowane ptaszki się... O nie, to Eni i ten drugi. Nope. To co to jest? To latający pizza. Pizza! No.
Thanks for playing. <laughs> Jakie to było pojebane. <laughs> Ale fajne. Także to był Pizza Delivery w Zagubionych w internetach i znowu się zgubiłem, ale na pozytywnie. To nie jest sluggish morse, że nie wiem, co się dzieje, ale było fajnie, było śmieszne i właśnie o to chodzi. A ja się oddelegowuję. Polecajcie znajomym, szarujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oddajcie mi swoją rodzinę. I do zobaczenia. Obejrzyjcie moje inne produkcje, wszystkie playlisty macie na, na moim kanale. A ja się z wami żegnam. Na razie.